Taranis. Dziś zabieram Was w podróż do serca celtyckich mitów, gdzie spotkamy potężnego boga niebios i piorunów Taranisa. Jego imię oznacza grzmot, a energia, którą niesie, jest oczyszczająca. Kim był Taranis? Taranis to jeden z najważniejszych bogów celtyckiego panteonu, władca burz i strażnik ognia rytualnego. Jego potężna energia była związana z cyklami życia, śmierci i odrodzenia. Celtowie wierzyli, że jego grzmoty oczyszczają ziemię z negatywnej energii, otwierając drogę nowemu początkowi. Jego symbolem jest koło słoneczne, które reprezentuje nieskończony cykl życia i wieczne powracanie światła po ciemności. Niektórzy wyobrażali go z młotem lub pochodnią, narzędziami transformacji. Taranis w praktykach magicznych. Energia Taranisa jest idealna do oczyszczania zarówno siebie, jak i przestrzeni z negatywnych energii. Transformacji, gdy potrzebujesz odwagi, by zacząć od nowa. Łączenia się z żywiołem ognia i powietrza, jego siła pomaga zapalić wewnętrzny płomień motywacji. Podczas burzy warto zapalić świecę i wezwać Taranisa, by przyniósł harmonię i odnowę. Rytuał z Taranisem. Wykonaj prosty rytuał, aby połączyć się z jego mocą. Pierwsze, znajdź kamień, najlepiej w kształcie koła lub okrągły. Drugie, narysuj na nim symbole, koło lub błyskawice. Trzecich, ustaw kamień na ołtarzu i zapal świecę, najlepiej w kolorze złotym lub białym. Czwarte, zamknij oczy, wizualizując Taranisa i proś o jego wsparcie w swoim życiu. Pamiętaj, by podziękować za jego obecność. Wdzięczność otwiera drzwi do głębszego połączenia z boskimi energiami. Mądrość Taranisa dla ciebie. Taranis przypomina, że każda burza w życiu jest początkiem nowego rozdziału. Pozwól sobie na oczyszczenie, uwolnienie przeszłości i odnalezienie wewnętrznej mocy, która jest jak grzmot potężna i niepowstrzymana. Niech moc Taranisa prowadzi cię ku światłu i harmonii. Wróżbita Łukasz Wencka.